Witam, dzisiaj kolejna książka ogrodnicza z mojej kolekcji, mianowicie 250 ekopreparatów na szkodniki i choroby. Jest to tom drugi serii Tradycyjny ogród ekologiczny. No ja tą książkę już wielokrotnie polecałem, czy to na swoim blogu, czy również pod innymi filmami w komentarzach. Tak więc przyszedł dzisiaj czas na osobny film właśnie o tej książce. I co tutaj znajdziemy? Jest to obszerny zbiór prostych receptur na sprawdzone w praktyce ekologiczne preparaty, no i liczne porady dotyczące zapobiegania i zwalczania chorób grzybowych oraz ograniczania nadmiaru szkodników. No i właśnie ze względu na tą mnogość tych receptur na właśnie te ekopreparaty, tą książkę już wielokrotnie polecałem. Zresztą zobaczmy, co kryje się w środku. Spis treści prezentuje się tak. 12 rozdziałów, a książka wita nas 10 przykazaniami tradycyjnego ekologicznego ogrodnika. I teraz pozwólcie, że wybiorę właśnie kilka najciekawszych moim zdaniem rozdziałów tutaj zawartych w książce. No i na początek problem, który spędza sen z powiek chyba wszystkim ogrodnikom, mianowicie choroby grzybowe. Gdzie występują, kiedy występują, kiedy najczęściej atakują, jakie rośliny są najbardziej narażone na choroby grzybowe, no i kilka wskazówek, jak w łatwy i prosty sposób spróbować właśnie tym chorobom grzybowym zapobiegać. I zaraz kolejny rozdział łączący się właśnie z tym poprzednim, mianowicie te wspomniane już receptury na ekologiczne preparaty grzybobójcze. W tym przypadku będą to preparaty z cebuli i czosnku, czyli różnego rodzaju gnojówki, jak i również preparaty ze skrzypu. No oprócz oczywiście samych przepisów mamy tutaj również wskazówki, kiedy zbierać, jak zbierać, czy to mają być materiały suszone, czy świeże, właśnie aby to działanie tych preparatów było najlepsze. No i oczywiście można powiedzieć taki podrozdział, jak chronić pomidory przed chorobami grzybowymi, czyli w domyśle myślisz pomidory, zaraz ci się lampka czerwona zapala, aha, choroby grzybowe, no i właśnie temu poświęcony jest ten podrozdział. Kolejne dwa rozdziały to receptury na preparaty owadobójcze i w tym pierwszym sporo miejsca jest właśnie poświęconego preparatom z dzikiego bzu czarnego, nie tylko gnojówką, wywarom, odwarom i tak dalej, ale również czasami wystarczy nawet po prostu rozetrzeć liście dzikiego bzu czarnego na pniu drzewa, aby właśnie ten zapach soku właśnie z liści bzu czarnego odstraszył potencjalne szkodniki. Z kolei w tym drugim rozdziale mamy receptury owadobójczych emulsji. I przykładowo emulsja mydlana z alkoholem, z olejem rzepakowym, z olejem lnianym, z tranem, z naftą, z naftą i sodą i tak dalej, i tak dalej.
Mączka bazaltowa i popiół drzewny również pomogą nam w zwalczaniu i zapobieganiu występowaniu chorób i szkodników na roślinach. No i kilka właśnie przykładów, wskazówek, jak ten popiół drzewny, a w szczególności właśnie mączkę bazaltową w ogrodzie dla ochrony roślin wykorzystać. No i chyba najwięcej miejsca w książce autor poświęca owadobójczym i grzybobójczym preparatom na bazie szarego mydła. Mnóstwo właśnie przepisów na ten przecież dość prosty sposób zapobiegania i zwalczania różnego rodzaju i chorób, i szkodników w naszych ogrodach. Osobne miejsce autor poświęca mszycom i podobnie jak było w rozdziale z chorobami grzybowymi, tutaj również kiedy mszyce najczęściej się pojawiają, co sprzyja występowaniu mszyc na roślinach, jakie rośliny są najczęściej właśnie zagrożone występowaniem mszyc, jak i również kilka właśnie przepisów i porad, jak sobie z tymi mszycami w ogrodzie po prostu radzić. Jeden z ostatnich rozdziałów poświęconych jest natomiast sodzie oczyszczonej, jej zastosowaniu właśnie w ogrodzie, nie tylko w zwalczaniu chorób, na przykład mączniaka na ogórkach, ale i również pomoże w czyszczeniu przykładowo doniczek. No i na koniec jeszcze jedna istotna rzecz. Wszelkie tutaj przepisy, porady, wskazówki zawarte w tej książce, jak i w innych książkach serii, to nie są tylko i wyłącznie pomysły autora, tylko autor swoją wiedzę czerpał z poradników dawnych, z poradników na przykład przedwojennych, gdzie raczej umówmy się, że nie było opisane, jak w sposób chemiczny zwalczać choroby czy szkodniki, tylko były podane przepisy na preparaty naturalne przykładowo. To po pierwsze, a po drugie spisywał również pomysły ogrodników ekologicznych czy rolników ekologicznych. No i właśnie o tym traktuje ostatni rozdział, jak w naturalny, ekologiczny sposób prowadzi się przyklasztorny ogród w Pniewach. No i właśnie co takim przyklasztornym ogrodzie się uprawia, jak się uprawia, jak i również o tym jest książka o preparatach na choroby grzybowe, preparatach na szkodniki, jak i również w tym rozdziale dowiemy się, jak w takim przyklasztornym ogrodzie robi się na przykład ziemię do wielodoniczek, jak się ściółkuje truskawki, czy też jak się robi papkę na zające. No i właśnie wracając jeszcze do tej myśli o poradnikach przedwojennych, na sam koniec książki mamy 8 rad słynnego przedwojennego ogrodnika. Jest to profesor Edmund Jankowski. Jak skutecznie chronić mały ogród przydomowy przed szkodnikami. Myślę, że książka godna polecenia właśnie ze względu na mnogość tych przepisów, na preparaty, na szkodniki, na choroby. Co ja ze swojej strony jeszcze mogę dodać? Część przepisów zawartych w tej książce już zdążyłem w swoim ogrodzie przetestować, sprawdzić. Pojawiły się nawet już filmy właśnie o tym na kanale, także na pewno te przepisy w większości działają. A na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia i zapraszam wkrótce.